Cześć! W poprzednim filmiku gadaliśmy o akordach durowych, a dzisiaj skupimy się na akordach molowych i też dzisiaj przyjrzymy się konkretnie trójdźwiękowi molowemu. I czym jest ten trójdźwięk molowy? Podobnie jak trójdźwięk durowy jest jednym z najważniejszych akordów, jakich trzeba się nauczyć, bo na jego bazie będziemy budować bardziej skomplikowane i bardziej ciekawe akordy molowe, czyli na przykład a mol siedem, a mol dziewięć i takie inne cudeńka. I trójdźwięk molowy różni się od trójdźwięku durowego właściwie tylko jednym dźwiękiem, czyli tercją. W trójdźwięku durowym mieliśmy tercję wielką, a w trójdźwięku molowym mamy tercję małą. Czyli składa się z prymy czystej, z tercji małej i z kwinty czystej. I tak jak w przypadku trójdźwięku durowego mieliśmy ten trik cztery i trzy, gdzie od pierwszego dźwięku graliśmy cztery półtony wyżej i dostawaliśmy tercję wielką, a później trzy półtony wyżej od tercji była kwinta, to teraz mamy na odwrót trzy i cztery. Od prymy gramy trzy dźwięki wyżej i mamy tercję małą. I od tercji małej gramy cztery dźwięki wyżej i mamy kwintę. I jeszcze jak zapisujemy akord molowy? Najczęstszym sposobem to po prostu mała literka, na przykład małe c. Może też być tak, że piszemy literkę C i dopisujemy mol. Można się też spotkać z angielską wersją zapisu c-moll w postaci C min. Jeszcze jest jeden mi znany sposób, też stosowany głównie w krajach anglojęzycznych, gdzie piszemy dużą literkę C i dopisujemy małą literkę M. I nie mylić tego z akordem C-dur, bo żeby było C-dur, to trzeba byłoby dopisać M A J, a w przypadku kiedy mamy zapis duża litera C i mała litera M, to oznacza akord molowy. Akordy molowe. Trójdźwięk molowy. Różni się od trójdźwięku durowego tylko tym, że tercja jest cały jeden próg niżej, czyli pół tonu niżej. No to na przykładzie C-moll, bo ostatnio zrobiliśmy C-dur, no to zróbmy teraz C-moll. Jak rozgryźć, jakie dźwięki są w trójdźwięku C-moll? No to zaczynamy od dźwięku C. Idziemy trzy progi wyżej. Raz, dwa, trzy. Mamy tercję małą. I od tercji małej idziemy cztery progi wyżej. Raz, dwa, trzy, cztery. I mamy kwintę. Albo jeśli już pamiętasz, jakie były dźwięki w C-dur, w poprzednim filmiku był trójdźwięk durowy C-dur, no to nie musisz szukać wszystkich, tylko wystarczy, że znajdziesz sobie tercję i obniżysz ją pół tonu, czyli jeden próg, i z tercji wielkiej przechodzimy na tercję małą. I to jest akord C-moll. No i też nie będę pokazywał wszystkich możliwych pozycji zagrania akordu C-moll na gryfie. To już zostawiam do samodzielnej nauki. My natomiast posłuchamy sobie, jak brzmią akordy molowe i porównamy sobie do akordów durowych, które grałem poprzednim razem. No więc zagram A-moll, D-moll i E-moll.
A teraz zestawmy to z akordami durowymi. Molowe. Dur. No i może wystarczy, jest słyszalna różnica pomiędzy akordem durowym a molowym. Przyjęło się mówić, że akord durowy brzmi radośnie, akord molowy brzmi smutno. No i może w wielu przypadkach tak jest, ale nie musi tak być. To już zostawiam Tobie do oceny, jak brzmi który akord, jakie wywołuje emocje, bo smutny a radosny to jest, to jest tylko wierzchołek góry lodowej. Natomiast wiesz, z jakich dźwięków się składają, wiesz, jak je tworzyć. Teraz trzeba je zagrać i samemu posłuchać, jak one brzmią. Co trzeba zapamiętać? Trójdźwięk molowy składa się z prymy, tercji małej i kwinty, a żeby znaleźć dźwięki w dowolnym trójdźwięku molowym, to najpierw gramy prymę, później przesuwamy się trzy progi dalej, a od tercji małej cztery progi dalej jest kwinta. Czyli mamy trzy i cztery, trzydzieści cztery. Trzeba zapamiętać akord durowy czterdzieści trzy, molowy trzydzieści cztery. I to byłoby wszystko na dziś. Przypominam o Patronite.